Uruchamiamy dzisiaj projekt wymiany kotłów węglowych, kwota 22,5 miliona złotych. Generalnie chodzi nam o zmniejszenie zanieczyszczeń CO2, ale i również pyłów zawieszonych. Kierowane głównie do jednostek samorządu terytorialnego, czyli gmin, powiatów, ale również jednostek organizacyjnych tychże samorządów. Ponadto organizacje pozarządowe, związki wyznaniowe, lasy państwowe, a więc spółdzielnie mieszkaniowe, towarzystwa budownictwa społecznego, a więc rzeczywiście zasięg jest ogromny.
Mówimy tutaj o wymianie źródeł nieekologicznych na paliwa stałe, na w pierwszym rzędzie podłączenie się do sieci elektrociepłowniczej, a w dalszej kolejności na nowoczesne źródła ciepła, także o charakterze odnawialnych źródeł energii. Tutaj trzeba powiedzieć, do 85% każdego z tych projektów znajdzie swoje dofinansowanie. Co najmniej 500 tysięcy złotych, taka jest minimalna graniczna wartość tego projektu. Rozpoczynamy przyjmowanie wniosków już od początku grudnia. Do początku stycznia będziemy te wnioski przyjmować. Potem procedura oceny formalna, merytoryczna i tak sądzę, że około połowy przyszłego roku podpiszemy już umowy z wybranymi beneficjentami.